Widmo kontroli RTV krąży po Polsce. Trzeba być czujnym, bo kontrolerzy podstępem chcą wejść do mieszkań, żeby tylko przygwoździć nielegalny telewizor. Dzwonią i proszą o wypełnienie ankiety, albo mówią, że mają do sprzedania podręczniki. Pewien kontroler nęcił przez domofon tanią kawą i herbatą. Wpuścisz takiego z kawą i po herbacie. Kontrolerzy powinni przed wejściem pokazać legitymację, niby teoretycznie, a i tak możemy ich nie wpuścić, a kontrolerom bardzo zależy, żeby się do mieszkania dostać, bo za każdy odkryty nielegalny telewizor otrzymują 40 zł. Stąd ta maskarada. Ostrożnie licząc, w kraju jest tak gdzieś pół miliona lewych telewizorów, więc do zagarnięcia jest 20 milionów złotych. Dlatego trzeba uważać. Jeżeli ktoś oferuje kamienie szlachetne po okazyjnej cenie, nie wpuszczać. Babie z mięsem nie otwierać, bo wejdzie, zrzuci chustę i tylko mięsem przyjdzie rzucać. Urządzasz imieniny, na wszelki wypadek nie otwieraj gościom. Z listonoszem się umówić, niech dzwoni dwa razy. Już niedługo pojawią się pod drzwiami sprzedawcy tanich zniczy. Nie warto się łakomić. Najgroźniejszy jednak będzie okres Bożego Narodzenia. Tyle okazji. Kontroler może się podać za kościelnego z opłatkami. Zanim ksiądz przyjdzie po kolędzie, ostrożny parafianin ustala z wielebnym hasło. A już szczególnie uważać trzeba na kolędników, a osobliwie na Heroda, bo dojdzie do rzezi niewiniątek. Wpuści się ekipę z szopką i szopka gotowa, kiedy zaśpiewają: bracia, patrzcie jeno jak ekran goreje. Nawet folderu reklamowego spod drzwi nie należy brać, bo nie wiadomo, czy z niego nie wyskoczy kontroler. Oczywiście można iść na pocztę i zapłacić, ale czy opłaca się rezygnować z odrobiny konspiracji w tych spokojnych czasach?